Cześć, siemanko, z tej strony Storm Chasing Poland. Jesteśmy zaledwie dwa tygodnie od wystąpienia pierwszych ciekawszych burz tego roku nad województwem lubelskim, a w ciągu dzisiejszego dnia ponownie otrzymamy możliwość nagrania czegoś ciekawszego. W ciągu dzisiejszego dnia nad krajem zaległa ciepła masa pochodzenia polarnomorskiego, która cechuje się nieco podwyższoną niestabilnością, a przez nasz kraj będzie przemieszczał się pofalowany front atmosferyczny, z którymi zbieżności wiatrów będą związane z możliwością wystąpienia burz w ciągu dzisiejszego dnia. Na ciekawsze burze w ciągu dnia przyczyni się również występujący nad północną częścią kraju przemieszczający się jet stream, czyli prąd strumieniowy, który przynosi bardzo korzystne warunki klimatyczne do rozwoju silniejszych oraz ogólnie ciekawszych burz. Warunki termodynamiczne w ciągu dnia będą oscylować na poziomie około ośmiuset do tysiąca dżuli na kilogram, co w połączeniu z korzystniejszymi warunkami klimatycznymi, z podwyższonymi uskokami wiatru oraz nieco większą skrętnością wiatru przyczyni się to do możliwości rozwoju burz superkomórkowych oraz w późniejszym czasie możliwości wystąpienia większego układu burzowego, który w godzinach już późno popołudniowych miałby przejść na terenie województwa lubelskiego. Mamy dopiero godziny poranne, także burze dopiero przed nami. Jednakże w ciągu dzisiejszego dnia udam się pierwszy raz w tym roku na łowy z Arkiem, z fanów pogody, z którym nieraz łowimy w czasie dynamiczniejszych sytuacji na niebie. Także liczmy dzisiaj na udane łowy i widzimy się niebawem w terenie. Lecimy! Także ja już obecnie wyruszam na pościg. W zachodniej części województwa lubelskiego doszło do rozwoju pierwszej komórki opadowej, która niewątpliwie niebawem może przekształcić się w burzę. Także ja obecnie wyruszam do centrum Lublina, gdzie wsiądziemy do Arka, z którym uderzymy prawdopodobnie w rejony Wilkołazu, gdzie ta komórka będzie się przemieszczać. W najbliższym czasie możliwe jest wystąpienie większej ilości komórek burzowych, także niewątpliwie zapowiadają się naprawdę ciekawe łowy. Także ja obecnie lecę szybko do Arka i uderzamy na południe, aby złapać dobre burze. Lecimy! Także my już obecnie z Lublina wyruszamy w teren w kierunku Kraśnika, gdzie obecnie powstała aktywna komórka burzowa, pierwsza dzisiejsza na terenie województwa lubelskiego. W kolejnym czasie będzie możliwe występowanie kolejnych komórek, prawdopodobnie również za tą. Już widzimy, że na niebie panuje ładna konwekcja, również w rejonach Lublina. Także my obecnie pędzimy w kierunku Kraśnika i zobaczymy, co dzisiaj uda nam się złapać.
Także my już dojechaliśmy w rejony miejscowości Góraj, na południe od Wysokich. Mamy przed sobą ciekawą komórkę burzową, która na radarze wygląda jak super komórka, jednakże z tego miejsca nie widzimy żadnego mezocyklonu w tym momencie. Padają już tutaj wyładowania. Obecnie rozstawiamy stację meteo, którymi być może zmierzymy porywy wiatru z tej struktury. Wydaje się, że idzie na, prosto na nas. Także oczekujemy obecnie nadejścia z tej struktury. Niestety już pada, także za bardzo nie możemy ponagrywać z zewnątrz. Ale jesteśmy na niezłej górce, także mogą tutaj padać niezłe wyładowania zaraz. Zobaczymy, co ta struktura pokaże. Kurde, zaczyna lać! Kurde. Zaraz może strzelać tu obok.
Co?
Strzelać może obok nas zaraz. Takie niby escekowate, ale niby nie. Widzimy porywy wiatru na razie na poziomie około dziesięć kilometrów na godzinę. Także tak się prezentuje ta zbliżająca się komórka burzowa, która niestety traci na swojej intensywności. Ładnie się ona tutaj kłębi, także być może będą ładne widoki z jej tyłów. Także obecnie czekam, aż przejdzie i będziemy oczekiwać nadejścia kolejnych zjawisk. Na kamerce coś odpadło.
Tęcza może być od tyłu w ogóle.
No, ładnie słoneczko wychodzi. Fajnie podświetla nam tutaj tą strukturę. Także obecnie zmierzamy w kierunku Janowa Lubelskiego, gdzie będziemy wyczekiwać nadejścia kolejnych silnych zjawisk. Obecnie zastanawiamy się nad tym, czy uderzyć w rejony Kraśnika, czy może uderzyć bardziej na południe w kierunku Niska, gdzie zmierza ciekawa struktura liniowa. Jednakże na Kraśnik zmierza również całkiem aktywna komórka burzowa. Także po dojechaniu do Janowa podejmiemy decyzję, na które burze uderzymy. A póki co lecimy z widokiem na odchodzącą superkomórkę burzową.
I lecimy. Także zmieniamy decyzję i jednak e, zmierzamy w kierunku Kraśnika, gdzie zmierzają e, ciekawe nowo powstałe komórki burzowe. To, co idzie na Janów, jednak nie ma sensu i musielibyśmy uderzać w kierunku e, Niska, gdzie idzie inna struktura liniowa, jednakże tam nie ma zbyt wiele miejsc z powodu e, licznych lasów, także uderzamy obecnie w kierunku Kraśnika, być może Wilkołazu i będziemy tam oczekiwać nadejścia kolejnych zjawisk. Także znajdujemy się teraz na miejscówce w rejonach Wilkołazu. Mamy tutaj widok na burze przechodzące w rejonach Kraśnika. Padają niezłe, niezłe wyładowania. Nas interesuje w tym momencie najbardziej ta strefa burzowa, która się zmierza od zachodu. Będzie wkraczać niebawem na teren województwa lubelskiego. Jednakże teraz postoimy sobie tutaj, poobserwujemy tą komórkę z nad Kraśnika i zobaczymy, może wpadną jakieś wyładowania. Co ciekawe, nie widać praktycznie wyładowań, wszystkie są chmurowe. Jednak dosyć często grzmi z tego. Także obecnie uderzamy w rejonach tutaj Niedrzewicy Dużej, na strukturę, która idzie od zachodu. Zaraz za nią znajduje się superkomórka burzowa prawoskrętna, którą potem zamierzamy przechwycić. Póki co mamy dziewięć minut do miejscówki na tą strukturę i lecimy, bo czas nas goni. Także mamy widok na prawdopodobną superkomórkę burzową. Naprawdę niezła struktura tu jest. Z możliwymi opadami gradu. Szybko rozstawiamy, rozstawiamy stacje meteorologiczne. Także naprawdę piękna burza do nas idzie. Także wyładowania tutaj biją z każdej strony dosłownie. Zastanawiamy się dalej, czym jest ta struktura przed nami. Może to być szelf. Jednakże główny rdzeń tej formacji idzie prosto na nas. Za nami też bije piorunami. No, nasuwa się coraz bardziej. Ile teraz wieje?
dwudziesty. dwadzieścia pięć. Za trzydzieści.
Na razie zamknę. Opad względnie silny, ale nie ma jak na razie silnych porywów wiatru.
Około czterdzieści
Także burza już oddala się w kierunku wschodnim. Mamy na tyłach bardzo ładną tęczę, której przypadają wyładowania. A od zachodu już się elegancko rozpogadza. Także być może będziemy mieli zaraz widok również na strukturę tej burzy. Ale coś cały czas strzela tu.